Z jakimi problemami mierzy się główna postać tej książki? Poznajemy głównego bohatera, jakim jest strażak, który zajmuje się paleniem książek. Nawet jest on, używa on analogii, że czuje się jak dyrygent, który kreuje piękną muzykę, a dla niego muzyką jest dźwięk palących się kartek, a zapachem perfum jest zapach nafty. Jakby taki obraz nam Ray Bradbury przybliża. To, co jest fascynujące, jeśli o to chodzi, to że po pewnym momencie zmienia on swoje postrzeganie świata i postanawia się zmienić. Dlaczego? I to moim zdaniem tutaj autor używa pięknej, pięknej analogii. Ray Bradbury stawia nam postać strażaka, Guy Montag on się nazywa, który poznaje ekscentryczną młodą dziewczynę, która, uwaga, uwaga, chodzi na spacery, ma czas myśleć i zadaje mu pytania, coś, co w tym świecie jest dziwne. A sama postać Clarice, bo tak ta dziewczyna ma na imię, jest wysyłana do psychiatry właśnie z tego powodu, ponieważ chodzi po lesie i zbiera kasztany, co jest, jak mówiłem wcześniej, szalone w tym świecie. Sprawia ona dużo wrażenie na Montagu i utkwiła w jego pamięci. Później, kiedy jest on na misji, jako czytelnicy pierwszą misję możemy obserwować. Opisuje tutaj nam Ray przykład kobiety, która postanawia umrzeć ze swoimi książkami. I tutaj odwołuje się do bardzo znanego zresztą fragmentu, kiedy jeden z biskupów protestanckich na stosie, zanim był spalony przez Marię pierwszą Tudor, zwaną Krwawą Mary, powiedział do drugiego biskupa: bądź mężny, panie Ridley, i z Bożej łaski wzniecimy dzisiaj płomień, który wierzę, że nigdy nie zgaśnie. Jakoś tak mniej więcej. I ten fragment jest bardzo znaczący, ponieważ tak samo jak stał się symbolem dla protestantów przeciwko, dajmy na to, totalitarnym aspektom władzy katolickiej, w tym wypadku była to Maria Tudor, tak w tym wypadku ta kobieta zasiała takie ziarno w głowie Montaga, że można umrzeć za książki, te książki oferują coś więcej.